Cześć, z tej strony Borki.
Agnieszkę?
Dzisiaj będę grać w Find the Markers, bo dawno nie grałem. Oh my god. Dzisiaj zdobyłam Pine, Pine Tree Marker. No nie, no kończy mi się miejsce.
Mimi?
Którym to? To nie tu.
A ile ja mam markerów?
sto czterdzieści cztery.
A.
O, jestem w obby.
A jaki?
No, choinkowym.
A, ja do ciebie idę.
Bo...
Bo mm, to obby jest w choince, nie?
No.
Trzeba na choinkę skoczyć.
I właśnie ja tam byłem. Tylko to jest bardzo trudne, aż laguje.
I mano.
I ma. Bo tu laguje. O, o. Prawie spadłem.
Jak ja to przeszłem, jak ja nawet nie umiem dojść do tamtej drabiny.
To, to jest dla mnie easy.
Dla mnie też.
Ja,
Potem zaczynają się schody.
ja już, ja już przeszedłem tą drabinę.
No nie! Co mi się stało?
<laughs> Jestem na...
Ej, po co ja to przechodzę, jak ja już mam go? Gdzie on jest?
Ej!
On jest chyba w, w trudnych.
No. O! Teraz to by...
O, patrz, mam.
What? A ja... A ej!
Co?
Ja to przechodzę.
A.
Mam! <laughs> Zdobyłem! To było easy.
Okej. A ja ci teraz pokażę parkour.
<laughs> Mm, Okej.